Powiem wam tak, ludzie, ostatnio grając w Minecrafta stwierdziłem, że jest zdecydowanie za łatwy. Poziom easy jest łatwy, poziom normal jest łatwy i poziom hard także jest bardzo łatwy. A zarówno ja, jak i wy, moi widzowie, wszyscy jesteśmy, można powiedzieć, że prosami w Minecrafcie. Dlatego jeżeli jesteś prosem, to zostaw teraz łapkę w górę oraz subskrybuj mój kanał, a ja przedstawiam wam, sam w to aż nie wierzę, przedstawiam wam nowy poziom trudności. Trudność Impossible, czyli trudność niemożliwa w Minecrafcie. I tak, pewnie zastanawiacie się, co to właściwie dodaje. Ech, Okej. To będzie dosyć ciężkie, ale zacznijmy od wykopania stone'a ręką. I e, tak, czy, czy to coś na coś wpływa? Właściwie nie, po prostu nie chce mi się robić kilofu z drewna, ale patrzcie, wpuśćmy może tutaj odrobinkę lawy i zróbmy sobie, że tak powiem, bezpieczne miejsce. I chwila, co... Co to jest? Co to jest? Okej, uwaga. To jest lawa. I teraz podejdźmy do niej trochę bliżej. O! Czy wy to widzieliście? Tik lawy, czyli prędkość, z którą ona nas rozwala, jest tak niesamowicie zwiększona, że nawet największy pro nie jest w stanie się temu oprzeć. Okej, uwaga. A, to, to jest chyba niemożliwe w ogóle nawet się podpalić od lawy, że tak powiem. Czekajcie. Próbuję zrobić manewr, ale jest to kompletnie niemożliwe. I teraz sobie pewnie pomyślicie, co w takim razie z Netherem, więc teraz wejdźmy może sobie do Netheru i zobaczmy, co tam się właściwie kryje. Okej, tutaj jest ogień, którego nie będę dotykał, e, z powodu którego nie chcę wam teraz podawać właściwie, ale podam go wam e, z pewnością za chwilkę. Czy gasty zostały e, ulepszone? Nie, po prostu... <laughs> Po prostu e, nie uważałem. Czy ja się właśnie zrespiłem w innym miejscu w Netherze niż przed chwilą z jakiegoś powodu? Czy Gast wysadził tamten portal? Anyway, wyobraźcie sobie, że znajdujemy na przykład taką twierdzę. Podpala nas Blaze. Co się normalnie dzieje? Kampimy się, żeby przestać się palić. Tyle, że jak to jest na tym poziomie trudności? Otóż, ludziska, zademonstruję wam to trochę lepiej. Bierzemy sobie to. Tak, bierzemy sobie po prostu to. Uwaga, wchodzimy w ogień. I co się w tym momencie dzieje? Na tym trybie nigdy nie przestajemy się palić, ludzie. Nigdy. Musimy wskoczyć do wody i tylko wtedy jest to tak naprawdę możliwe, żeby przestać się palić. E, tyle, że czemu właściwie woda też do końca nie pomaga? Otóż wyobraźcie sobie, że tak wąchacie się, lekko śmierdzicie i stwierdzacie, okej, wezmę sobie kąpiel w jacuzzi. Kończy wam się powietrze w trybie natychmiastowym? Chcecie sobie coś wykopać, na przykład uda się? Nie! To się nie uda, ludzie! Nurkowanie zdecydowanie nie jest wskazane na tego typu e, trybie rozgrywki. Okej, okej.
Tak, nie jest wskazane. E, a czy widzieliście w ogóle jakąś kałamarnicę? Otóż także nie. Ponieważ na tym trybie nie ma normalnych mobków typu właśnie kałamarnica e, i tak dalej. W sensie są krowy, ale krowy są w miarę spoko, bo dają skórę, ale nie ma na przykład właśnie kałamarnic, ponieważ po prostu uważam, że nic nie robią i one zostały usunięte. A teraz zobaczmy sobie narzędzia. Chcemy zrobić sobie domek i... o! Tak, chcemy sobie coś wyrównać. Straciliśmy łopatę, ponieważ jest procent szansy na to, że każde z waszych narzędzi zostanie najzwyczajniej w świecie kompletnie rozwalone. I kopiemy sobie teraz siekierką. Ej, wow, idzie nawet nieźle, idzie nawet nieźle. Ile drewna uda nam się wykopać? Zanim siekierka odmówi posłuszeństwa. Zróbmy taki eksperyment. Teraz mamy piętnaście drewienek. Okej, piętnaście drewienek. Eee, to jest całkiem niezły wynik. Ciekawe, co jest bardziej krwiożercze. Czy są to brzozy, czy są to zwykłe drzewa. Ale zobaczcie. Eee, Okej, dwadzieścia. Tym razem udało nam się wykopać dwadzieścia bloczków i straciliśmy wszystko. A teraz wyobraźcie sobie e, taką hipotetyczną sytuację, że jesteście prosami. Albo nie. Wyobraźcie sobie jeszcze lepszą sytuację, że idziecie sobie do biomu lodowego. Tak, biom lodowy jest okropny, ponieważ w momencie, gdy stajecie na lód, to robi się coś takiego. Ła! To, to miało symbolizować, że zrobiło się nieprzyjemnie jakby od, od lodu i... Dobra, nieważne. Nie będę demonstrował już więcej tego typu rzeczy i nie będę wchodził także na lód. Chwila, zróbmy i trafmy idealnie tu. Yeah, to jest skill. To, to jest skill. Dobra, a teraz idziemy sobie na przykład do kopalni, ponieważ potrzebujemy trochę diaksów, prawda? Potrzebujemy diaksów. E, ile diaksów nam jest potrzebne? Okej, okej, zobaczcie. I mam diaksowy kilof, czyli najbardziej wytrzymały kilof w całej grze. Mam także diaksy. Okej, mam diaksy. Uuu, nice. Trochę tych diaksów nam się udało wykopać. Trochę tych diaksów nam się udało wykopać. Kilof diaksowy, no co by nie mówić, ludzie, jest w miarę wytrzymały, trzeba powiedzieć, trzeba powiedzieć. Zobaczcie, trafiliśmy na, na coś zupełnie innego. Ej, kilof diaksowy, ludzie, jest nawet niezły. Jest nawet niezły, prawda? Trzeba to przyznać, trzeba to przyznać kilofowi diaksowemu, że wykopał wyjątkowo długo, dużo bloków i się nie, i się nie rozwalił. Czy to znaczy, że diaksowe kilofy są na tyle dobre, że nigdy się nie rozwalają, nawet na trybie Impossible? Czy diaksy są aż tak wartościowe nawet tutaj, na trybie, w którym tak naprawdę... Ej, czy wy to słyszycie? Czy wy słyszycie te dźwięki w tle?
Czy wy słyszycie te dźwięki w tle? Bo chciałem wam bardzo pokazać, co tam się kryje. O, o. Musimy tam pójść, ludzie. Musimy tam zdecydowanie pójść, ale czekajcie. Nie mamy, nie mamy żadnego węgla, ani nic nie mamy, więc e, to jest dosyć słabe. Przydałoby się znaleźć właśnie jakiś węgielek, żeby wiecie. O, dobra, jest, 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 jest. Ja wam pokażę, jaka masakra największa jest w kopalni i przy okazji wam pokażę inną, naprawdę okropną rzecz, której chyba nikt z was się nie spodziewa. Eee, czy może jesteście starymi graczami Minecrafta i kojarzycie taki jeden pomysł niejakiego Notcha? Notcha każdy zna, ponieważ jest twórcą Minecrafta. Otóż on stwierdził pewnego razu, że pochodnie w Minecrafcie będą znikać. Że pod wpływem deszczu na przykład do, e, w Minecrafcie pochodnie będą znikać. I ja teraz postawiłem parę pochodni. Poczekamy sobie chwilę. O, czy wy widzicie tego okropnego małego zombiaka? Czy wy też go widzicie? O nie, Enderman! Agresywny Ender... Ej, znalazłem diaksy! Ja nie mogę! I w ogóle to nie odmawia nam posłuszeństwa diaksowy kilof. O nie! O nie! Gdzie moje diaksy? O nie! O nie! O nie! <laughs> Co tutaj się stało? Okej, może wróćmy do ważnych rzeczy, prawda? Czy znacie taki przedmiot jak elytra? Nałóżmy sobie go. Nałóżmy sobie elytrę. Okej. Patrzcie. Każdy z nas chyba uwielbia latać elytrą, prawda? Każdy z nas, czy nie każdy? W sensie, jakby elytra to jest największy sztos w Minecrafcie, prawda? Możecie sobie latać, możecie sobie szybować. Eee, o nie, deszcz. Tylko nie deszcz! O nie! Czy wy to widzieliście, ludzie? W pewnym momencie lecicie sobie i szybujecie fajnie elytrą, a w następnym elytra także się rozpada. Jest to naprawdę okropne. W każdym razie, wracając do tematu pochodni, wracając do tematu pochodni, zobaczcie, rozstawmy sobie je tutaj i zobaczmy, przez ile tak naprawdę będą się świecić i co się z nimi stanie po pewnym czasie. O nie, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie, <laughs> ludzie? Pochodnie przestają się palić i zamieniają się w patyki. O, to nie jest, ludzie, to nie jest wcale jakaś dobra zmiana w grze. No dobra, teraz zobaczmy świnie. Właśnie tak, nie ma świń. Nie ma świń, ludzie, w ogóle, w ogóle nie ma świń. A może zobaczmy w takim razie zombie. O, o, o nie, o nie, o nie. Każdy zombiak spawnuje się jako mały zombiak. Odlećmy. O, o, dobra, o nie, myślałem, że uda się przed nimi uciec. Chwila, chwila, okej, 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 okej. Niech one, niech one wejdą do portalu, niech one wejdą do portalu. Dobra, udało się, udało się uciec przed wszystkimi zombiakami. Nie! Okej, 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 żyję, <laughs> żyję. Lód jest niebezpieczny. Lód jest niebezpieczny, ludzie. A w takim razie zobaczmy może szkielety. Co jest w tym... Super. Co jest w tym dziwnego, ludzie? Co, co jest dziwnego w tym szkielecie? Czy ktoś z was zaobserwował to?
Po pierwsze, strzela zapalonymi strzałami, a po drugie, nie znika na dzień. To jest okropne, ile zadajesz damage'a? Ty łachudro, jak ja cię nie lubię, kurczę blaszka. Jak ja cię nie lubię, kurczę pieczony, naprawdę. A może w takim razie zobaczmy creepera? Może płytę nam się uda. Właśnie tak, każdy creeper, ludzie. Każdy creeper na tym nowym poziomie trudności jest naładowany i wybucha bez pytania, bez jakby, wiecie, css, nie robi tego. Po prostu wybucha, dlatego że jest po prostu zwykłą łachudrą. Tak, właśnie tak jest. A teraz może zobaczmy jeszcze jedną rzecz, ponieważ najprawdopodobniej każdy z was chciałby wygrać Minecrafta, prawda? Chciałby pokonać Ender Dragona. A więc teraz po chwili poszukiwań znalazłem twierdzę. Należy się lekko przygotować, zanim wejdziemy dalej. I dobra, tutaj jest rybik. O nie! Czy wy widzicie to, co się dzieje? Za każdym razem, gdy rybik nas uderzy, pomnaża się, pomnaża się kilkukrotnie. Kilkukrotnie się pomnaża! Coś się stało z rybikiem? Czy coś stało z moją zbroją? Co się stało ogólnie? Aaaa, nie, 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 nie. Dobra, wejdźmy tu, może tu będzie bezpiecznie albo coś w tym stylu, okej. Okej, jesteśmy w Endzie w takim razie, jesteśmy w Endzie. Tutaj nam chyba nic nie grozi, nie uważacie? Ja wiem, że nie uważacie. Ale za chwilę wam pokażę, co dzieje się najlepszego w Endzie i wam się to nie spodoba. Wam się to nie spodoba, ludzie, okej. Okej, witam wszystkich. Witam wszystkich z Endu, panowie. O nie, czemu? Każdy Enderman, ludzie, każdy Enderman, nawet w momencie, gdy na niego nie spojrzymy, robi się agresywny i próbuje nas zatłuc. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Subskrybujcie, ponieważ odcinki codziennie o godzinie dziesiątej. O... Odcinki codziennie o godzinie dziesiątej się pojawiają na kanale, więc gwarantuję wam, że dużo fajnej zabawy tutaj zna- znajdziecie. A teraz ja się z wami żegnam tu na tyle. Subskrybujcie. Na razie.